Polskie kiury! Hehe. Kury! Kury! Małe kury? Oto koguty są! Koguty i kury! A to czarne to perliczka chyba jakaś mała. I kury! Polskie kury! Cześć! Chcesz palucha? Chcesz dziabnąć? Dziabasz sobie paluszka? No działaj, palucha! No działaj!
Jak?
No chodź tu, kuro! Kura! Halo, kury! Kury!
Ty masz, A ja mam.
Halo! A! Ugryzła mnie! <laughs> Spierdalaj, kurwa! Kuro, ty! Da, da, da. A! Ty dziabła mnie! Kura! A! Znowu! Kuro, ty! <laughs> Dziabła, dziabła! Nie, tak, zobacz. <laughs>